Uwaga, film, który za chwilę obejrzysz, powstał w celach humorystycznych. Prosimy nie naśladować zachowań przedstawionych w filmie. No chyba że chcecie mieć zjebany samochód.
Pod maską tajemnica tkwi, śrubokręt w dłoni trzymasz ty. Nieporadnik mechaniki, tu się liczy instynkt dziki. Kręć
O kurwa, pęknął plastik bardziej. No to chuj, to pomysł był zły. Halo, halo, cześć, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiejszy film jest nietypowy. Rozpoczyna się z ręki, czego jeszcze nigdy nie było i będziemy w nim robić coś, czego też nigdy nie robiliśmy. Otóż mój wspólnik rzucił mi wyzwanie. Od długiego czasu mamy w naszej flocie taki jeden zdezelowany, zapomniany już samochód. I wyzwanie brzmi, aby jak najszybciej i jak najtaniej przywrócić mu po prostu świetność, żeby rzucał się na ulicy w oczy i przykuwał uwagę, służył po prostu jako reklama. I dzisiaj to zrobimy. No słuchajcie, właśnie się ładuje. No w stanie jest dramatycznym, jak sami widzicie. Zobaczcie, plastiki. No powiedzieć, że spękane, to jak nic nie powiedzieć. O, tu miał jakąś stłuczkę i to bynajmniej nie wtedy, kiedy był wrzucany na pakę rama. Zobaczcie. No to wszystko się po prostu rozlatuje. Jest w stanie agonalnym, ale mam na niego pewien pomysł, jak zrobić to szybko. Czy dobrze? Na pewno szybko. Dobra, zacznijmy. No i pierwszym wyzwaniem są te plastiki. Jak to zrobić, żeby to jakkolwiek wyglądało? No pomysł jest taki, znaczy można kupić plastiki, ale po co? Pomysł jest taki, żeby te plastiki na szybko pochwytać gorącym śrubokrętem, żeby one po prostu nie odstawały od siebie, nie szpachlować, bo mamy bardzo mało czasu, żeby go przywrócić do życia i spróbujemy to okleić. Oczywiście wiem, że pod folią będzie widać każde to pęknięcie, ale spróbujemy zrobić tak pstrokaty wzór na tym samochodzie, żeby to po prostu się całkowicie zgubiło. A co do tematów odstających, no to tutaj już musimy użyć kleju. Dobra, szybki update. Plastików nawet nie ma co spawać. Przykleiłem taką jasno-niebieską folię na to. No wygląda to źle, ale spokojnie, to jest pierwsza warstwa folii. Zrobimy z takich trójkątów wycinanych ręcznie taki miszmasz, a potem dokleimy kolejne kolory. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Minęło 15 minut, a to pierwsze rezultaty. Tak wygląda nasz smarciuch. Oczywiście, czy wygląda dobrze? Jest tanio. No ale słuchajcie, przyszła kolej na to. No nie będziemy tutaj tego za bardzo kleić, bo za 2 godziny samochód musi być gotowy. Tak więc padł pomysł, a mianowicie bierzemy taki oto kawałeczek drewna, malniemy go na czarno sprayem, na szybko, panie. I zaraz Wam pokażę, co z tym drewienkiem zrobimy. No dobra, ale póki deseczka schnie, to zajmijmy się blacharką. Oprócz rzeczy związanych z folią i pęknięciami plastików mamy też coś takiego. No nie możemy tego tak zostawić, prawda? Jest ładna, słoneczna pogoda, więc trzeba to zrobić, więc zanim tamto schnie, ja zabieram się za to. Komora lakiernicza gotowa. Oto jest komora lakiernicza. No i zobaczymy, czy to chwyci w ogóle. Mam nadzieję. Nówka sztuka będzie. Zaraz przejedziemy jeszcze raz i będzie petarda. Tylko ja to chyba matem zrobiłem. No i w ogóle się już nie rzuca w oczy, jak tak staniecie z daleka. No tylko, że jest w macie. Chyba że zrobimy całe w macie. Ale problem jest taki, że <laughs> tu w ogóle odpadł teraz kawałek plastiku. Więc <laughs> patrzcie, jak poprzedni właściciele spawali. <laughs> Chyba brali od nas szkołę. W ogóle pamiętajcie, że ten film jest w celach humorystycznych i tak naprawdę ten samochód nigdy nie pójdzie na sprzedaż ani nic z tych rzeczy, po prostu go dojeździmy, więc luzik. No i teraz pomysł na to, żeby to zrobić szybciutko, bo w 15 minut. Nie pytajcie, ile by wam za to wzięli lakiernicy, blacharze i tak dalej. Słuchajcie, wiercicie delikatnie, o, w dwóch miejscach, cudownie, byle w miarę równo, tego i tak widać nie będzie. I teraz tak, patrzcie, co się w tym momencie dzieje. Mamy taką deseczkę pomalowaną profesjonalnie na czarno. Wkładamy ją sobie tutaj. Cyk, samowiercik. Zobaczcie. O kurwa, pęknął plastik bardziej. No to chuj, pomysł był zły. <laughs> Trzeba wymyślić inny pomysł. Plan awaryjny nie bierze pod uwagę użycia w ogóle mechanicznych czynności, takich jak przykręcanie po prostu. Więc plan awaryjny polega na kleju, na bardzo dobrym kleju specjalnym do naprawę po prostu plastików samochodowo-smartowych. I ten klej rozprowadzamy równomiernie po prostu miejscami styku plastiku z naszą karoserią. W przypadku Smarta z istnym monokokiem. O, zobaczcie. No i teraz generalnie jednym płynnym ruchem, o, to ze sobą tutaj sklejamy mniej więcej, to doklejamy tutaj. Hop. O.
Nieporadnik mechaniki, tu się liczy instynkt dziki.
Słuchajcie, kolejny dzień, kolejne możliwości. W założeniu cały Smart miał być gotowy maks do 5 godzin, ale zliczymy sobie godziny spędzone stricte przy samochodzie. Niestety wczoraj zaczęło lać. A dzisiaj mamy poranek, za chwilę przyjeżdża samochód do oklejania zupełnie inny, który trzeba okleić, ale pokażę Wam, jak powstają te trójkąty, bo to nie jest wydrukowana pełna folia, to również nie jest wycięte na ploterze, szkoda czasu, to ma być umiśkowane, więc mamy zwykłą folię, folię monomerową, nie polecam nią kleić normalnie samochodów. Do tego linijka, no i co, odcinamy sobie po prostu kawałek, oczywiście na oko. No a potem z takiego kawałka również na oko tniemy sobie różnego rodzaju trójkąty. I w ten sposób powstają nam trójkąciki na naszego Smarta. No ale tych plastików folią już no nie przytrzymamy, więc musi wejść mocny zawodnik do gry, czyli pianka niskoprężna. 100% remont Smarta. Tak więc czekajcie, ja sobie zrobię dziurkę. O, no i lecimy. Potem nadmiar pianki sobie odetniemy, ale chodzi o to, żeby one nie odstawały, nie? O. Patrzcie, jak pięknie. Pewnie kojarzycie ten plastik, który wczoraj nam odpadł. I tutaj z pomocą również przyjdzie nam niezbędnik budowlańca, ale jak się dzisiaj okaże, to również niezbędnik naprawy Smarta. Mamy kawałek takiej tabliczki dibondowej. Damy sobie na niego troszeczkę mamuta, resztkę de facto z wczoraj. Powinno nam tyle wystarczyć. Ja sobie rozprowadzę całość i widzimy się za chwilę. No dobra, mamut rozprowadzony, może troszeczkę chwyci. Nam nie chodzi o jakieś super mocne wiązanie, tylko żeby była przestrzeń między dibondem a spękanym plastikiem. Dlaczego? Ano dlatego, że w tym momencie przyjdzie nam druga najważniejsza rzecz, czyli pianka montażowa. Wypełnimy sobie nią dziurę.
Oczywiście pianka niskoprężna. Dajmy więcej, to se potem odetniemy, wyszlifujemy i będzie petarda. Podłożyłem jeszcze pod to, żeby to się wszystko fajnie trzymało i nakleiłem taśmę. Niech to się wyrówna, żeby było jak najmniej pęcherzyków, niech ta pianka się tam troszeczkę zbije. Słuchajcie, była masa, czas na rzeźbę. Teraz piana sobie wyschła ostatecznie i musimy ją troszeczkę urzeźbić. No i słuchajcie, za chwilę damy kolejną warstwę i będzie petarda. Idę robić to samo z tyłu. Ej, ta pianka z przodu jednak okazała się trochę za miękka po uschnięciu sprayu i wpadłem na bardzo błyskotliwy pomysł. Co jest bezbarwne, robi się twarde po wystygnięciu. Klej do drewna, wikol. Więc zlałem wszystko wikolem. Poczekamy, aż wystygnie, aż zrobi się przeźroczysty, aż stwardnieje. Lekko zeszlifujemy i będzie to utrwalona powierzchnia. O ile się będzie w ogóle trzymał, bo widzę, że coś jest nie tak. No zobaczymy, a jak nie, to wytrzemy go. I to samo zrobiłem z tyłu. Zobaczymy.
Nieporadnik mechaniki, tu się liczy instynkt dziki.
Oj, strasznie wolno to schnie. Ja okleiłem już przód. No powiem wam, że z daleka już wygląda ciekawie. Tutaj jeszcze będzie logo firmy. Ale coś, co jest najciekawsze, to to, że pojawiła się teraz koncepcja, żeby to, bo nie pasuje do niczego, zrobić na szaro, czarno i żółto. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, zobaczcie, wikol już prawie wyschnął. Mamy fajną, twardą powierzchnię. Można to przeszlifować, no i pomalować. I coś wam teraz pokażę. Samochód jest już no, na dość zaawansowanym etapie. Tutaj sobie schnie polakierowane i tak dalej, ale słuchajcie, coś, co jest bardzo, ale to bardzo ważne. Ta decyzja o oklejeniu tej wnęki, a raczej monokoku, była genialna, bo tak wygląda bez, a tak wygląda no już z okleiną.
Dopełniło to efektu. Dobra, kleimy dalej. Słuchajcie, wiatr się wzmaga, a Smart już domaga. Oczywiście nie do końca, trzeba jeszcze dorobić kilka rzeczy. Założyć felgi, odszczurzyć środek, zrobić jeszcze kilka pierdół, ale uznajmy, że z zewnątrz jako tako już wygląda i prezentuje się tak, że naprawdę przyciąga uwagę. Kiedy zrobimy jeszcze na nim loga firmy, wierzcie mi, każdy będzie na ulicy patrzył za tym samochodem. Nie wiem, czy jeszcze nie pójdzie do niego spoiler i kilka innych pierdół, ale to na spokojnie już sobie zrobimy. Dzisiejszy film tak naprawdę wskakuje za film o Zipie, który miał być. Niestety nie udało nam się dalej rozwiązać problemu. Brakuje iskry, nie ma iskry. Będziemy szukać. A ja teraz zabieram Was pokazać Wam tego Smarta. A jeszcze Wam tylko powiem, że cały ten Smart i w ogóle dlaczego taka koncepcja? No, to nie jest wydrukowana folia, to jest folia robiona po prostu z odpadów. Miało być jak najtaniej, miało to być zrobione na śmiesznie. I efekt, jak na zerowe koszty, biorąc pod uwagę, że to odpad, wyszedł naprawdę genialnie. Sam czas zrobienia tego, no to coś łącznie około 7-8 godzin, więc wydaje mi się, że całkiem ok. A teraz zabieram Was i sami zobaczcie, co z tego wyszło.
Turn down the AC, the sweater is spicy. I like that you like me, 'cause you match my freaky. It's hot, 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 hot. Honest to God, I'm a big believer, 'cause I believe I like your demeanor. It's hot, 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 hot. Na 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 na. C'est chaud. Na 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 na. Très chaud.